Najszybsza przystawka z ciasta francuskiego. Połóżcie ciasto francuskie na blacie. Wytnijcie krążki foremką. Na każdy krążek nałóżcie starty ser cheddar. Wyjmijcie parówki z opakowania. Pokrójcie na kawałki. Nałóżcie na każdy krążek ciasta. Nacinajcie ciasto w płatki i owińcie parówki. Ułóżcie na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Posmarujcie ciasto roztrzepanym jajkiem. Pieczcie piętnaście minut. Wytnijcie krążki z innego arkusza ciasta. Ułóżcie wszystkie krążki na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Posmarujcie ciasto sosem pomidorowym. Odcedźcie zalewę z zielonych oliwek. Pokrójcie w krążki. Ułóżcie krążki oliwek na każdym krążku. Dodajcie startą mozzarellę. Pieczcie przez piętnaście minut. Weźcie kolejny arkusz ciasta francuskiego. Obierzcie kilka ząbków czosnku i włóżcie do blendera. Dodajcie bazylię. Starty parmezan. Oliwa z oliwek. Świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Zmiksujcie sos. Posmarujcie ciasto sosem. Ułóżcie cienkie plastry prosciutto. Przykryjcie nadzienie ciastem i posmarujcie jajkiem. Posypcie mozzarellą i dociśnijcie wałkiem. Pokrójcie długie paski i skręćcie spiralnie. Pieczcie dwadzieścia pięć minut. Drobno posiekajcie pietruszkę. Doprawcie solą, słodka papryka w proszku, oliwa z oliwek. Wymieszajcie i posmarujcie bułeczki sosem. Chrupiące na zewnątrz i pełne smaku w środku, te przystawki zachwycają od pierwszego kęsa.